Sytuacja jest dramatyczna. Można powiedzieć, że islam już jest w Europie, a raczej ta jego polityczny wyraz, czyli islamizacja, islamizm po prostu, czyli ta ideologiczna wersja, polityczna wersja islamu, ale mamy też niestety do czynienia z presją państw starej Unii na Polskę, aby włączyć nasz kraj w politykę imigracyjną wielokulturowości. I podczas posiedzenia władz Europejskiej Partii Ludowej w Mediolanie 23 kwietnia przyjęto, że z inicjatywy głównie tutaj posłów niemieckich dokument o obowiązkowym przyjmowaniu także przez Polskę uchodźców z Afryki, którzy nielegalnie, powtarzam, nielegalnie, dostali się do Europy przez Morze Śródziemne, a także tych, którzy obecnie przebywają w obozach w Syrii. No, na ten dyktat zgodzili się posłowie do Parlamentu Europejskiego z Polskiego Stronnictwa Ludowego i z Platformy Obywatelskiej, którzy wchodzą właśnie w skład Europejskiej Partii Ludowej. Sytuacja jest bardzo poważna, gdyż <clears throat> najpierw Rada Europejska i ostatnio Parlament Europejski przyjął uchwałę o odpowiedzialności wszystkich państw Unii Europejskiej za zwiększony napływ nielegalnych imigrantów. Przedwczoraj wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej Timmermans oświadczył, że przyjmowanie określonych ilości imigrantów jest obowiązkowe, a nie dobrowolne. Zgodnie z przyjętymi ustaleniami przy obliczaniu tak zwanego kontyngentu uchodźców będzie brana pod uwagę m.in. wielkość kraju, ilość mieszkańców i według tych kryteriów do Polski powinno trafić ponad 5% imigrantów, to jest na razie ponad 2000, głównie muzułmańskich uchodźców. No a ponieważ reprezentujemy 1/12 ludności Unii Europejskiej, to w założeniu Brukseli do Polski miałby trafić co 12 imigrant. No, najbardziej bulwersujący jest w tej sytuacji fakt, że rząd, premier Kopacz nie ma ani woli, ani nawet odrobiny odwagi, aby przeciwstawić się tej presji imigracyjnej. Władze Rzeczypospolitej, prezydent i rząd mają obowiązek zapewnić realizację polityki imigracyjnej w sposób suwerenny. To jest absolutnie kompetencja państwa polskiego, a nie Europejskiej Partii Ludowej pani Merkel, Komisji Europejskiej, której pracami kieruje, jak wiemy, Donald Tusk, czy Parlamentu Europejskiego. Tymczasem na przykład szef europejskich liberałów, niejaki Verhofstadt, mówił, nie muszę chyba tłumaczyć Polakom, co znaczy solidarność. Oczywiście nie musi tłumaczyć, więc niech nas Unia Europejska nie poucza. Mamy nasze doświadczenia, naszą tradycję historyczną, gdzie wiele narodowości w sposób bardzo pokojowy, kulturowy wchłaniało się po prostu w naszą tradycję, w naszą cywilizację europejską. Otóż też gdy przyjmowaliśmy potomków Polaków deportowanych przez Stalina do Kazachstanu, czy gdy przyjmowaliśmy na przykład muzułmańskich uchodźców z Czeczenii, Unia Europejska tej solidarności z nami wówczas nie dzieliła. W Polsce mamy tysiące także obywateli z Ukrainy, a może ich przybyć jeszcze więcej. I tego faktu Unia Europejska też nie bierze pod uwagę. Powtarzam,
Jakaś dziwna jest, panie doktorze, ta batalia, swoistego rodzaju presja i nacisk wywierany chociażby na Polskę przez środowiska Unii Europejskiej. Z jednej strony jakby celowe działanie, aby tą naszą strukturę narodową, naszą tożsamość w jakiś sposób wewnętrzny rozmienić na drobne poprzez wprowadzanie multikulturowości, przy jednoczesnych decyzjach, suwerennych decyzjach podejmowanych przez inne państwa, które takim działaniom jak ten pomysł Unii Europejskiej mówią nie, chociażby Węgry.
oczywiście premier Węgier Viktor Orban potrafił zadeklarować, nie chcemy imigrantów na Węgrzech, jeśli inni chcą ich przyjmować, niech to robią, ale nie powinni ich odsyłać do naszego kraju. I zapowiedział podjęcie węgierskiej debaty na ten temat i wprowadzenie prawnych regulacji, które powstrzymałyby falę imigrantów do biednych Węgier. I to jest, wydaje mi się, właśnie ta droga. Także najważniejszą rzeczą, powtarzam, kwestia polityki migracyjnej to wyłącznie kompetencja państwa polskiego. To rząd polski powinien decydować o kierunkach tej polityki. Tymczasem rząd PO-PSL, który godzi się na przyjmowanie uchodźców islamskich, jest głuchy na przykład na fakt, że 300 chrześcijańskich rodzin z Syrii chce przyjechać do Polski. I właśnie w imię solidarności chrześcijańskiej powinniśmy ich przyjąć. To dla nich jedyny ratunek przed terrorystami z państwa islamskiego. Jeśli ich nie przyjmiemy, zginą. I te chrześcijańskie rodziny to są właśnie męczennicy za wiarę i naszym jak gdyby obowiązkiem, powinnością jest właśnie ich przyjąć. No, można powiedzieć, że dalsze trwanie obecnego układu prezydencko-rządowego doprowadzi do tego, że staniemy się krajem imigracyjnym, że będziemy prowadzić politykę proimigracyjną na rozkaz Brukseli, rezygnując w praktyce z możliwości uzupełniania naszej suwerennej polityki o autentyczny, nie jakiś taki humanitarny na miarę naszych możliwości aspekt. A zatem środki, które potrzebne są nam na przykład na pomoc w repatriacji potomków naszych rodaków z Kazachstanu, na przyjęcie na świat nowych pokoleń Polaków, zostaną przeznaczone na fundusze, na fundowanie nam społeczeństwa wielokulturowego z wszystkimi tego faktu konsekwencjami dla naszej tożsamości narodowej, z wszystkimi konsekwencjami społeczno-ekonomicznymi i w zakresie również bezpieczeństwa. Także Można powiedzieć, że Polska, no, państwo polskie bardzo niewiele zrobiło w tym kierunku, żeby na przykład stworzyć możliwości powrotu Polaków, głównie z Kazachstanu, którzy chcą tutaj, pragną wrócić do Polski. Od początku lat 90. do Polski powróciło zaledwie 7 tysięcy naszych rodaków, z czego 4 ze wschodu, z czego 4,5 tysiąca to z Kazachstanu. Inni wciąż Polacy, właśnie szczególnie z Kazachstanu, czekają, dlatego no, można powiedzieć, gdzieś tak w oddali jak gdyby słychać, można powiedzieć, takie dramatyczne pytanie. Pytanie współczesnych polskich emigrantów z Anglii, Irlandii i innych krajów. Dlaczego Polska nie stworzyła dla młodych Polaków warunków godnego tutaj życia? Dlaczego nie stworzyła dobrych perspektyw? Dlaczego nasze miejsce, mogliby powiedzieć ci emigranci, mają zająć nielegalni imigranci z Afryki? No, pojawia się też może pytanie Polaków z Kazachstanu. Dlaczego Polska nas nie chce?
No niektórzy z nich, panie doktorze, już wyruszyli w tę drogę powrotną i ugrzęzli na linii Kaliningradu. Do dzisiaj tam mieszkają, bo polskie prawodawstwo pomimo obietnic nie wyszło im naprzeciw, aby mogli do ojczyzny powrócić.
No właśnie, bo po prostu jest to chyba po pierwsze brak woli politycznej, po drugie brak suwerenności w decyzjach dotyczących polskiej polityki zagranicznej, no a trzecie to jest uleganie oczywiście tej ideologii multikulti, tej ideologii właśnie społeczeństwa wielokulturowego. W Europie, Europa, no można powiedzieć, jest w sytuacji dramatycznej, ale Polska chyba znalazła się mniej więcej w tym czasie, kiedy państwa europejskie były w latach powiedzmy 70. ubiegłego wieku. A mamy w tej chwili taką sytuację, że rocznie 50 tysięcy Francuzów przechodzi na islam. Za 30-40 lat, jak zapowiadają przywódcy islamizmu, Francja będzie krajem muzułmańskim. W Europie meczety pełnią nie tylko funkcję religijną, ale polityczną, społeczną i kulturową. No, często są finansowane przez wahabicką Arabię Saudyjską i po prostu często też są finansowane przez Kuwejt, rząd mający powiązania z ugrupowaniami właśnie terrorystycznymi. Ale no, nie da się przegonić diabła Belzebubem, czyli po prostu demoliberalizmem, społeczeństwem laickim, społeczeństwem i państwem, które odrzuciło model państwa chrześcijańskiego. Nie da się tego właśnie przegonić właśnie tego islamizmu.